<laughs> Chyba się przestraszył. Kurde.
Oj.
Wiem, no ale tamten kurwa co mu się wjebał w dupę, no kurwa czerwone miał.
No ta. O tak długo trąbił. To jeszcze jedzie, skurwysyn.
Też kurwa.
<laughs> Działa jednak.
Dobra, balls.
Popatrzcie na ogólny.
Popatrzę na ogólny. O, Gibbon.
Daj piniądz. O, działa. Ładnie. Podoba mi się to.
Na YouTubie zrobił streama, stary.
<laughs>
<laughs> Czy ty robisz na YouTube streama, kurwa, z Majorka? Tylko nie wrzucaj drugiego, kurwa.
Na samym początku.
Czemu ja jestem na okładce?
<laughs> A czemu nie?
Usuwam to.
Yo.
Ej, ej.
ERWIN Bread, YouTube.
<laughs> Kurwa, zaczął wysyłać tego fuj.
Co stream na YouTubie?
Ale jestem popularny.
No z Majorka.
<laughs> No i jest dobrze, jest dobrze, jest tanio, jest dobrze.
Czemu nie mogę, czemu nie ma czasu? Czemu nie ma czasu?
Jak to nie ma czatu? Jest.
No nie mogę otworzyć panelu.
Musi się chyba zalogować.
Jestem zalogowany.
Hej, jak się masz?
O.
No muszę dołączyć do jakiejś kurwa rozmowy.
Musisz chyba zaobserwować, coś tam czy mi dał, że minutę tylko możesz, kurwa. Chcesz oglądać.
Sobie kurwa Fortnite'a.
Nie, ja daję dislike'a na tym live'ie. Subskrybuj. Wszystko. O, teraz mogę.
A? Widzisz, trzeba zasubskrybować Erwina Breda.
Ja pierdolę, jaka ta opera jest zjebana.
Serio, ta opera taka jest.
A wyślecie donate'a? Wyślij donate'a. Bądź tak kochany i wyślij donate.
Się boli chyba.
Wyślij donate.
Jak kurwa nie będzie tutaj tego majora frajera, tylko będzie coś innego, to spoko, nie?
<laughs> No dobra. O, patrzcie.
Tylko be a murder.
O kurwa.
Czemu Kononowicz cały czas tylko ja?
<laughs> Ale już nie ma. Jaki Kononowicz, jak to major?
Kurwa. Jebany. Ten
O, teraz można streamować. O, teraz to tak. O. I wyślij donate. Donate, please.
Chyba najgorsza osoba, która mogła nagrać ten kurwa filmik, nie?
<laughs> Kononowicz?
Jeszcze jakby był kurwa Żydem.
Ja pierdolę, pewnie niepomijalna reklama, jeszcze tak długa, nie?
Kononowicz.
Jeszcze druga będzie.
<laughs>
No, a nie, drugie tylko 10 sekund.
Ale czemu nic na...
2 minuty, o nie, o!
6.
A nic na czacie nie widzę, co to jest naj... Co to ma być? Aktywacja moderatorów. Organizacja czasowa. Idi na chuj, suka. Dostałem łapkę w górę. Nice. Wyślij ktoś złotówkę, muszę wiedzieć, że to działa.
Tak.
Patrzcie, pokażę całego Discorda. Ruch oporu.
No nie likuj! Nie likuj Discorda.
<laughs> Ruch oporu.
Don't leak my Discord.
Dostajesz kurwa bana jak zwykle, jak
No.
<laughs>
pokażesz Discorda.
Jakie obale.
Tylko ty na ten strach patrzysz.
Epstein Files, Epstein Files.
Jebanie.
Co ty robisz? Nie pokazuj tego!
I tego.
<laughs>
Niggas.
Nie pokazuj tego!
Wszystko widać. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Mokra górna. Kopanie małego dziwki. Właśnie tak. Kopanie małego dziwki w mokrej górnej.
No, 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 fuck.
Powinna być mokra dolna, ale... Pooglądamy sobie to co Gibon ogląda.
Żarty.
Będziemy to oglądać na streama. O, oj, on ogląda mnie! O no, o no! O no!
O nie, przestałem streamu.
Słuchaj mnie. Homoseksualny cwelu.
Czy ktoś to kurwa ogląda w ogóle?
Nie! Nowy.
Nie.
<laughs> Oglądamy.
Ale opóźnienie jest lekkie.
Oh no, oh no. Bo jest normalne opóźnienie.
Dobra.
Wyślij donata.
No jest normalne, no.
Wyślij donata. Wyślij donata.
Czemu Czubin ci czat nie działa?
Jak nie działa? Działa.
No nie działa.
Co? Czemu nie działa?
A subskrybujecie. O!
Pojawił się. <laughs> Hej, jak się masz? <laughs>
Wyślij donata, please. Wyślij donata, please. Wyślij donata, please.
Please, bracie.
Please, mordo, wyślij donata. Muszę zobaczyć, czy to działa. Wyślij złotówkę, proszę cię. Wyślij donata. Donata, wyślij. Uj, uj, uj. Co to jest tryb studia? O kurwa. Teraz to jeszcze lepiej wygląda.
O kurwa! Czekaj. Tydzień. Sobota, piątek. Nie nadążam.
Jestem tylko 3
Co? Czemu ty kalendarz świąt oglądasz?
Tipsy time lucky.
Który jest dzisiaj? 24.
Apamaka, sweat, well.
No to... A nie, czekaj, 24 jest teraz i wtedy jadę, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. O kurwa. Nie no, to chyba się zmieni. Chyba nie będzie padać wtedy.
A gdzie ty jedziesz?
To Malaj.
Ja? Do Rosji jadę. Do Rosji.
Do Luandy jedzie.
Ej, mi dalej na czacie nie pokazuje, ty tam coś napisałeś.
No jak ja wszystko to kurwa nawyzywałem cię.
<laughs> Aha, nice.
Musisz ustawić czat na żywo, a nie top chat.
<laughs> Ale w ogóle tutaj cel jest ustawiony na dom.
Dalej nie widzę. <laughs> Na dom.
Raz.
<laughs>
Na górze masz kurwa top chat, ciamajdo.
No już zmieniłem! Jest czat na żywo.
Zamknij ryj, kurwa.
Co ty? Pousuwałeś mi. A nie, jedno tylko zostało.
No nic nie usunąłem. Nic nie usunąłem. Siema. O, i teraz wyskoczyło siema. Można <laughs> zagrać. Za złotówkę. Za złotówkę można. Za złotówkę. Nick Fortnite, mały spell, raz, dwa, trzy. Dobrze, dobrze. Wszystko wiem. A wyślij złotówkę. Proszę. Wyślij złotówkę, proszę. Proszę cię.
Nilikus do mnie, żebym Sonego zapierdalał, kurwa.
Wyślij donate.
Proszę, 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 wyślij.
Wyślij donate.
Użytkownik się <laughs> wysyła złotówkę. Nie, na ekranie się pokazują donaty, kolego. Bo sam se dam łapkę w górę.
Ja, zniknął mi czat, jak mogę czat włączyć po prostu. Nie mogę zapisać na czacie.
Czemu dalej nikt nie wysłał złotówki? I czemu nie mogę streamować na Kiku?
Czemu jeszcze można?
Nie wiem. Coś się stało i się zjebało. Mogę na Twitchu, ale wy będziecie używać N-wordów, C-wordów i innych. Fajnie.
Nie mów tego słowa kick, stary. Ma, ej, kurwa. Jebane opóźnienie na streamie.
Podgłośnię was na fulla. Będzie was lepiej słychać. Teraz coś powiedzcie.
Nyger.
Kurwa.
<laughs> O kurwa, dobra, teraz to będzie dobre.
Ta.
Ta pewnie będzie dobre. Mhm.
U, zajebiście działa. Od ilu pyry można zagrać? Od złotówki donate'a. A powiedzcie N-word, C-word i inne kurwa te.
Cwel, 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 cwel.
Wow, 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 nie! Wow, wow.
Maletwel, 1 złoty, top donator elo siema.
<laughs> Top donator, chyba. Wow, złotówkę zarobiłem, złotówkę, złotówkę. Aż to muszę zobaczyć na Tipply. Gdzie jest ta złotówka? Gdzie jest ta? O, jest, jest, top donator, elo, siema. <laughs> Mały cwer. Złotówka na dom, mamy już na dom. Jest złotówka.
To jeszcze raz sobie ją wyślę.
<laughs> Jaki debil.
<laughs>
Mały świat. Mamy na dom.
Ej, jest czytany czat, czy nie ma czytanego czatu?
Maletfel, 1 złoty. Top donator
Gościu kupuje kurwa dom za 50 tysięcy.
Wyremontuję se dom za 50 tysięcy.
Top donator elo siema.
Senti Morgan i WS WKSQQQ.
O, PSC można, o, a SMS-em też mogę zapłacić?
Możesz.
Minimum 1 złoty?
Będziesz po prostu większy rachunek chyba zapłacisz wtedy za telefon.
Ja nie mogę. No lekki.
Nie wiem.
<laughs>
Kto to jest? To jest Jakubowski frajer?
Nie wiem.
To. Ja.
Patrzcie, patrzcie, 77 groszy na tym zarobiłem. Wypłacam to.
Damn, son. To wypłacasz?
Miało być na dom.
Ekspresowy. <laughs> A, maksymalnie od 20. Od dwóch dych można wypłacać dopiero. <coughs> O kurwa, klikłem sobie.
Kurwa, ty kurwa coś robisz na tym streamie, czy się flexujesz tą złotówką?
<laughs> Dobra, likuję cały serwer Discord.
Jeszcze, kurwa,
Od czego ty zacząć? Od ogólnego. Nie!
Klikam. Kliknę.
Wow.
Ej, nie, żartowałem, nie likuję! Żartowałem, nic nie likuję, ha, ha, ha. Żartowałem, <laughs> żartowałem.
Chill, pranksterze.
Ho, ho, ho. Żartowałem. It's a prank, bro. Ho, ho, ho.
O kurwa. O kurwa, coś stało.
Dziękuję.
Żartowałem, żartowałem, poglądajmy coś. Here comes some money, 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 money.
Jebac Gibona. 2 złote 69 groszy.
Wow, wow, wow.
Co tam leci?
Shoutout.
Shoutout. Shoutout dla ciebie. Shoutout, shoutout.
Szarauci dla ciebie.
O tutaj, o, to jest to! Uhu.
O, już mam 3 złote i 18 groszy. <laughs> Ale go leję po ryju.
Co jest, kurwa?
Do something!
Czemu? Czemu on...
Do something.
Co jest? To nawet nie jest wina sędziego, nie? Nawet tu sędzia nie może nic zrobić. Czemu on nic dosłownie?
Tu on odbił wszystkie ciosy na siebie. O!
Czemu on jest taki kurwa nonchalant, że on wszystko przyjmuje na mordę?
<laughs>
Medic. God of War.
God of War.
<laughs> Kurwa, ziomuś mówi, że Kratos.
U.
Wow, wow, wow.
U.
O!
O.
Kurde, <laughs> się pokręcił.
God of War. Padł.
Michael Jackson.
<laughs> O, Malik Montana.
Ja myślę, że Mike Montana przynajmniej one tapa, to mi się wydaje.
Też mi się coś wydaje.
Mike Montana taki, wiesz, taki
<laughs> A Michael Jackson swoim tanecznym krokiem w niego wchodzi.
szybki. O, dobra, chyba po Malik...
Kopy można, a kolan nie można?
Na kolan chyba tam w głowę stawiłem. Tego słyszałem.
Łokcie tu można normalnie, ty, co jest?
O, można kolana. Czemu wcześniej tego nie wykorzystał?
Uuu.
UFC.
Michael Jacksona chyba wykręca.
O, dupka. <laughs>
Gdzie będzie TKO.
Malik Montana, jaka mina zdziwiona. Jak Dawid Jaźwicki.
TKO. TKO, on go udusi.
Michael Jackson chyba jest uruszony.
Nie.
Nie no, trzyma się skurwysyn.
O. Koło uduszono.
Przegrał przez TKO chyba. Nie, to druga runda będzie chyba.
Runda, stary.
Te studentki są loko.
O!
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 Zdenerwowało się.
Michael Jackson wygrał.
No tak nie, on by się potem jeszcze dobić chyba, mi się wydaje.
Po kopie na brzuch mu tlen odjęło.
Old boy Dave.
Old boy Dave. On dostaje knockouta. Texas dostaje knockouta.
Serio. Dziadek go najebie.
Chińczyk wygra?
Na pewno.
<laughs>
To jest Chińczyk.
Dobra, niech ci będzie Azjata. Oła.
U.
U. U. U.
Ale daje chlapaki.
Dzikie uniki napierdala jebany.
No Chińczyk.
Widać, że walczył w karate.
Uuu.
Fight!
O.
<laughs>
<laughs> Chińczyk nic nie czuje na jaja, bo małe jajka, mały fiutek. Bo to Azjata. <laughs>
O.
Pijane piszczele muszą być.
Dawid Jaźwiński. Dawid Jaźwiński.
Dawid Jóźwiński by przegrał i z tym, i z tym.
<laughs> A ty byś z którym wygrał?
Ja z tym gościem, co sędziuję.
<laughs>
Tylko musiałby nie wiedzieć, że się bijemy.
A ja myślałem, że z Murzynem.
Znienacka, kurwa.
Dobra, Chino się zmęczył lekko.
A gdzie jest KO?
Ale mają brudne nogi.
No kurwa KO miało być.
O.
Ja nie mogę warto.
Lekki scam, nie było KO żadnego. A nie, jeszcze się napierdalałem.
Chińczyk jak mu zajebie z pół obrotu.
Wydaje mi się, że Texas wygra, bo Hindol to kurwa już sił nie ma.
Pisze mi ziomeczek taki, co do Mieszka zapierdalał. On prawko zdawał, jak kurwa był, jak ja jeszcze do Mieszka chodziłem i teraz mi mówi, że on kurwa jeszcze tego prawka nie ma. Kurwa, chyba on dłużej robi prawko kurwa niż Dawid.
Który?
No tak, no jak na pewno w sumie. O, Texas dostał knockout.
Człowieku. No, 4 miesiące niby miał przerwy, kurwa.
Ale który? Rudy czy kto?
Co?
Rudy czy kto? Od Mieszka.
Co ty, rudy, kurwa? Nie, taki kurwa Fabian.
O.
Winner. Salah! Mohamed Salah.
Yo, Salah, can I get a photo? Yo, Salah. Salah.
Kurwa mać, no dawaj. O kurwa, on go zabije.
<laughs> Ale moja jaja. Ten czarny.
Ochraniacze na jaja. Może mieć.
Ale mele puścił.
No, szczerze, myślałem, że czarny go znokautuje. Czarny.
Coś mi się wydaje, czarny taki szybki się wydaje. Szybkie ruchy.
Ej, nie wolno używać słowa na C.
Oj.
Hands up, hands up.
Fucking kurwa loły.
On nic nie robi z tymi konopami.
Czarny se wypchał kurwa gacie skarpetkami. <laughs>
Który z nich może dostać KO?
Abulaha Pogba.
Czarny chyba. Ty kurwa dostaje na ten łeb.
Czarne suki, azjatki i mulatki.